Witam was bardzo serdecznie, nazywam się Bartosz Seklecki, a ze mną Julia Żugaj.
Dzień dobry, nazywam się Julia Żugaj i zatańczę w Tańcu z Gwiazdami!
No i zacznijmy od tego, kochana, jak emocje przy tym wszystkim.
<laughs> Jestem bardzo podekscytowana, bardzo już zniecierpliwiona, bo faktycznie już pierwsze jakieś rzeczy związane z Tańcem z Gwiazdami zaczęły się dziać. Nagrywaliśmy już ramówkę, mieliśmy pierwszą sesję zdjęciową, dzisiaj jesteśmy na premierze ramówkowej, ale to są jeszcze takie małe rzeczy, one jeszcze mi nie wystarczają, ja już chcę treningi, ja już chcę z partnerem, chcę już, wiecie, w tych sukienkach codziennie po prostu być, chcę już te live'y, chcę, żeby to się wszystko zaczęło, także wyczekuję, wyczekuję, już mi dni tak wolno mijają, że masakra, ale mam nadzieję, że, że będzie fajnie.
Tak. Ale z tego co wiem, to treningi zaczynają się już niedługo. Ale pytanie, czy znasz swojego tanecznego partnera?
Jeszcze nie znam, jeszcze to jest dla mnie jedna wielka zagadka. Ja się śmieję, że ja właśnie z portali plotkarskich dowiaduję się tak szczerze więcej e, niż mi tutaj w programie mówią, e, bo ja śledzę <laughs> wszystkie.
To nie my.
Oczywiście jestem mega hipokrytką, bo jak o mnie została wypuszczona informacja, to byłam mega zbulwersowana, ale wszystkie czytam. <laughs> I tak, o dobra, ten będzie tańczył z tym, ten z tym, tutaj jakieś przecieki tego, próbuję się jakoś tam dopasować.
Tak.
No, zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że ktoś fajny, ale tak poznałam wszystkich, to wszyscy są fajni. <laughs>
No, powiem ci, że też tak e, dzisiaj nawet jak byłem jeszcze przed ramówką i te, ca- te emocje, to wszystko, naprawdę fajnie. D- Podejrzewam, że to będą naprawdę zarąbiste chwile.
Jest w ogóle... Tak, mamy naprawdę sztosową ekipę. Mega się cieszę, że się tak złożyło. Tutaj jak nasi tancerze właśnie przed naszym wyjściem występowali, tam byli wyczytywani, to my po prostu tam roznieśliśmy prawie dla nich e, tą publiczność. Bardzo głośno krzyczeliśmy i klaskaliśmy dla nich. Później oni odwdzięczyli nam się tym samym, także naprawdę zbliżyłam się już y, do tych ludzi i tak szczerze nie wyobrażam sobie, że z odcinka na odcinek będzie nas coraz mniej, bo dla widza to jest tak, że wiesz, że on ogląda pierwszy odcinek i tam załóżmy w drugim ktoś odpada, to się nie zdążysz przyzwyczaić.
Tak. Tak.
A my już właśnie tu sesja, tu ramówka, tutaj coś, razem w garderobach.
Na sali ile czasu będziecie spędzać?
Tak, i to w ogóle niewyobrażalne dla mnie, że tak się będzie kurczyć ta, ta nasza obsada. I no, dlatego może lepiej, żeby to się jeszcze nie zaczynało. <laughs>
E, Mam do ciebie pytanie trochę z innej beczki, bo patrzyłem trochę, jesteś naprawdę wielkim twórcą internetowym, wielką influencerką, więc domyślam się, <laughs> wielką, jeżeli chodzi o zasięgi, żeby nie było.
Dziękuję.
<laughs> Ale właśnie domyślam się, że te trzy miesiące w założeniu to jest jednak wyłączenie trochę z tego świata. Zastanawiam się, czy myślałaś, miałaś w głowie pewne zastanowienia, że okej, to jest moje marzenie, ale czy jestem w stanie poświęcić tyle życia Zawodowego, prywatnego, na to, żeby jednak spełnić to marzenie?
I tak i nie, bo ja na co dzień robię social media po prostu, pokazuję moją codzienność, więc pokazanie tej przygody od backstage'u dla moich widzów myślę, że też będzie bardzo ciekawe, wiesz, pierwsze kupienie butów tanecznych, pierwszy trening, jakieś tam wzloty i pewnie upadki też tego programu. E, chciałabym im to wszystko przekazywać i na YouTubie, i na Instagramie. E, I tak naprawdę jedyne, co musiałam sobie odpuścić, a nawet nie odpuścić, tylko przełożyć, to trasę koncertową, którą mieliśmy zaplanowaną na drugą połowę tego roku, ale tak ją po prostu trochę skondensowaliśmy, wcisnęliśmy na grudzień, e, także mam nadzieję, że dotrwam do listopada w ogóle w tym programie, bo jak nie, to się będę nudzić. E, ale tak, wrzesień, październik, listopad taniec i potem ruszamy e, w trasę, także tak naprawdę nie musiałam za dużo poświęcić, żeby spełnić to marzenie.
A tak jak sobie, tak jak już słyszałem, oglądałaś już wszystkie edycje. E, No właśnie, czy masz osobę, która twoim zdaniem tańczyła idealnie i chciałabyś dążyć do efektu, który ona uzyskała?
Charli D'Amelio. Jestem mega fanką jej występów, zwłaszcza jej pierwszego występu. E, na pierwszym live'ie, gdzie tańczyła Cha-Cha do Savage. To jest po prostu moja dobranocka od trzech miesięcy. Ja to oglądam codziennie. Jest to przepiękny taniec, nie, znaczy no, ona jest tancerką e, i to jazzową, więc na pewno było jej łatwiej, ale nie wiem, jak była w stanie osiągnąć taki poziom już w pierwszym odcinku. E, I tak, no na niej na pewno chciałabym się wzorować. E, on jest bardzo rozciągnięta, więc tutaj też już zaczerpnęłam trochę inspiracji, też się już rozciągam do szpagatu.
Tak. Czyli rozpoczęły się przygotowania.
E, tak, takie domowe. E, zaczęłam się rozciągać właśnie, żeby potrafić szpagat. <laughs> Zaczęłam trochę kręgosłup rozciągać, żeby jak tam ten partner będzie mną wybijał, wywijał, to żeby tak ładnie to wyglądało, a nie jak taka, wiesz, decha. Plus takie no wzmocnienie ciała ogólnie, no bo to jednak jest bardzo dużo wysiłku, takie codzienne treningi. Nie chcę też na pewno, żeby moje ciało doznało jakiegoś szoku nagle, więc zaczęłam sobie chodzić na basen, trochę na siłownię, tutaj coś pobiegam. Też zmieniłam sposób, w jaki jem, na zdrowszy, żeby no jednak ten organizm dał radę, bo chyba najbardziej przykre by było, jeśli wy, wyeliminowłaby mnie kontuzja.
No tak, tak.
E, bo jeszcze jak odpadnę, bo po prostu, nie wiem, dałam słaby występ, czy, czy tam nie, coś się nie spodobało, no to jestem w stanie to przyjąć, ale jak, nie wiem, odpadnę, bo sobie coś złamię albo skręcę, to sobie tego nie wybaczę, także tak przygotowania się już zaczęły, także przy, przygotować ciało, ale treningi taneczne stricte jeszcze nie. <laughs>
Ale to już wkrótce, ale właśnie tutaj powiedziałaś o Charli D'Amelio. A jeżeli chodzi o rynek polskich gwiazd?
Mhm.
Bo ja na przykład nie ukrywam, wtrącę się lekko, ja nie ukrywam, że na przykład mega, ale to mega byłem zachwycony w poprzedniej edycji Roxy, która naprawdę, no nie no, ja nie mam nic innego do powiedzenia, jak po prostu byłem w szoku.
Bardzo... Proszę. Tak. Tak, tak. E, jeszcze z poprzednich edycji, które śledziłam na bieżąco, byłam zachwycona występami Julki Wieniawy. E, jej tango ze Stefano Terrazzino to jest po prostu już, wydaje mi się, ikoniczny występ po prostu. Czy jak, nie pamiętam jaki to był taniec, ale był taki mm, indyjski, trochę hinduski, taki co miała taki niebieski strój i miała tam taką solówkę. Boże, przepiękny był to taniec. Yy, miała też taki w dżinsach jeden biały. Tak mi migają tylko, wiesz, te, te jakieś wspominki, ale pamiętam, że byłam bardzo zachwycona Julką Wieniawą e, i ona sobie też świetnie dawała radę.
No ale miejmy nadzieję, że ty dotrwasz do finału i sięgniesz po kryształową kulę. Wiem, że to jest twoje marzenie, więc fajnie by było to marzenie spełnić.
Wiesz co, powiem ci nawet, że nie ta kryształowa kula, chociaż no na, na pewno byłoby super, e, ale naprawdę chciałabym do finału, żeby tak w całości przeżyć tą, tą przygodę, żeby zatańczyć wszystkie tańce, które miałabym możliwość zatańczyć, zrobić freestyle na koniec, e, takie swoje własne show i takie zwieńczenie tej przygody wydaje mi się, że jest piękne, kiedy możesz zatańczyć e, w finale i już tam trochę pal licho tą kryształową kulę, ale żeby to od początku do końca przeżyć, to na tym mi najbardziej zależy.
No jak nie? I kochana, ja ci tego bardzo serdecznie życzę, żebyś właśnie przeżyła tę przygodę od samego początku do końca szczęśliwie.
<laughs>
<laughs> Więc trzymamy bardzo mocno kciuki i dziękuję ci pięknie.
Dziękuję bardzo.
Witam cię, kochana, bardzo serdecznie na ramówce Polsatu.
Witam bardzo serdecznie. Nie tylko ciebie, ale też wszystkich obserwujących.
I zacznijmy może od pytania, no bo wiemy już bardzo dobrze, że wystąpisz w Tańcu z Gwiazdami w piętnastej edycji. Czy towarzyszy ci przy tym wszystkim stres, przy tym całym przedsięwzięciu?
No co ty, to jest dla mnie tak ogromne wyjście poza strefę komfortu. Pierwszy raz będę pokazywać się totalnie sauté w nowych odsłonach siebie, każdej nowej roli, w tańcu jakby przełamywać swoje bariery. Ja wbrew pozorom jestem bardzo wstydliwą osobą, co szczętnie ukrywam, więc trzymajcie za mnie kciuki.
To zastanawiam się, ile trwał proces przekonania cię, żebyś faktycznie wzięła udział w tym programie.
<laughs>
Czy w ogóle trzeba było cię przekonywać?
Nie, jeżeli chodzi o tę edycję, nie trzeba było mnie absolutnie przekonywać. Byłam, jestem w odpowiednim miejscu w swoim życiu, w odpowiednim momencie, więc z ogromną przyjemnością wręcz szczerze zgodziłam się być w tej edycji.
E, Powiem ci, że obserwując poprzednie edycje, będąc na treningach, widząc to wszystko, co się dzieje, to jest naprawdę ogrom pracy, bym powiedział. I właśnie czy nie przeraża cię to, że to są jednak siedem dni w tygodniu praktycznie treningi, które są po kilka godzin i tak naprawdę trochę rezygnujesz ze swojego życia prywatnego.
Ale wydaje mi się, że jako odpowiedzialny człowiek, biorąc udział w takim formacie, jesteśmy zdecydowanie świadomi tego, na co się piszemy. I ja jestem tytanem pracy. Ja, ja żyję wtedy, kiedy mam ogromne emocje i wtedy, kiedy adrenalina działa, podnosi mnie to do góry, więc jak najbardziej wiem, że to będzie sześć osiem godzin dziennie, jestem na to gotowa. Także już zacieram rączki, ale wiem, że to będzie na pewno ogromne, ogromne wyzwanie i szczerze, autentycznie trzymam za wszystkich kciuki, bo dla mnie to nie jest rywalizacja w tym programie, tylko ja uważam, że to też jest taki format, w którym mamy pokazać siebie, ale też wspierać się nawzajem, szczególnie kobiety, kobiety.
A czy jest jakieś wyzwanie, którego się boisz, na przykład styl tańca?
Nie umiem ci odpowiedzieć na to pytanie, bo szczerze powiedziawszy nie, nie wiem. Dopiero jak doświadczę, poznam, będę wiedziała, co jest dla mnie bardziej, a co, co nie.
Mhm.
Także na pewno nie mogę doczekać się latino, bo mam taki <laughs> ognisty temperament i bardzo potrzebuję też pokazać go.
Tak. Jak oglądałem film, filmik Julki Żugaj, która właśnie była zafascynowana tym, że bierze udział w programie, od razu jej się w głowie pojawiła myśl, kogo by chciała wziąć z bliskich do tańca. Czy ty się zastanawiałaś nad tym?
Mój brat.
O.
Zdecydowanie, zdecydowanie rodzina to siła, także mój brat Piotr jak najbardziej, jeżeli oczywiście ten odcinek ze mną nastąpi, to będzie mi towarzyszył.
Miejmy nadzieję, że ten odcinek nastąpi, będziemy trzymać bardzo mocno kciuki. No i co, zapraszamy na piętnastą edycję Tańca z Gwiazdami.
Zapraszam najserdeczniej na piętnastą edycję Tańca z Gwiazdami.
Dziękuję ci pięknie.
Dzięki.
Pani Olgo, witamy na konferencji e, prasowej Polsatu w związku z Tańcem z Gwiazdami. Pierwsze pytanie, czy długo trzeba było namawiać Panią na udział w tym programie? I co spowodowało, że jest tutaj Pani z nami?
E, bardzo się ucieszyłam, że dostałam e, propozycję w tym sezonie i z przyczyn zawodowych mogłam ją przyjąć, bo mogłam, wiedziałam, że mogę sobie tak poukładać sp- sprawy zawodowe, że, że będę mogła pogodzić swoje, swoje życie zawodowe z, z programem. Wcześniejsze propozycje niestety musiałam odrzucać, no właśnie z tych samych powodów, więc cóż, bardzo się cieszę, bo uwielbiam tańczyć i mam nadzieję, że, że to będzie taki dobry dla mnie czas i czas, gdzie będę mogła się po prostu wyżyć, e, nie teatralnie, nie estradowo, ale właśnie tanecznie.
Tanecznie. Czy oglądała Pani wcześniejsze edycje?
Z rzadka tak, ale mm, proszę pamiętać, jestem aktorką, jestem też wokalistką, gram swoje koncerty, gram spektakle, które też zaczynają się o godzinie dziewiętnastej czy o dwudziestej i w weekendy, w związku z tym większość tych niedzielnych wieczorów po prostu sama też pracuję, więc nieliczne odcinki e, widziałam, ale za każdym razem, jeśli mam czas oglądać, to oglądam i bardzo zawsze kibicuję, zwłaszcza moim kolegom aktorom czy też wokalistom, bo, bo rzeczywiście e, dla, dla nas e, tańczenie to może się jednym wydawać, że to jest naturalne, ale nie zawsze i nie dla każdego.
Tak. I w weekendy. E, wspomniała Pani o woka- e, kolegach Którzy bie- brali udział w tym tańcu. Ta edycja jest bardzo aktorska, mamy wielu aktorów, ale mamy też Majkę Jeżowską i ja nie, nie, to nie jest tajemnica, że pa, panie się przyjaźnicie, bo, bo wystarczy zajrzeć na Instagram, czy pani Majki, czy pani, czy jest ta nutka rywalizacji już, czy, czy, czy się wspieracie, jak to wygląda?
Wyłącznie się wspieramy. Ja myślę, że w ogóle jest taki moment w życiu każdego człowieka, gdzie wszystko, co się mu przydarza w życiu, po prostu traktuje jako taką, e, taki gift od losu.
Mhm.
I, i ja przyznam szczerze, ten, y, program właśnie tak traktuję.
Mhm.
To ja tutaj nikomu nie będę udowadniała, że potrafię śpiewać, czy, czy zostanę kiedyś tancerką. Ja po prostu chcę się tutaj dobrze bawić.
Mhm.
Majka ma dokładnie takie samo podejście i, i też, e, kiedy rozmawiamy o tym, też troszeczkę oczywiście z dystansu, patrząc na nasz wiek, bo jesteśmy chyba tutaj najstarsze w, w, w tej ekipie, też czujemy się takimi, może nie seniorkami, ale powiedzmy tymi starszymi koleżankami, które, e, mają świadomość tego, że oprócz tego, że, e, będziemy musiały się nauczyć tych wszystkich układów, wiadomo, kroków i tak dalej, no to też będziemy musiały walczyć ze swoją, e, kondycją, która w naszym wieku już nie jest taka, jak gdybyśmy, jak, jakby to było, gdybyśmy miały po dwadzieścia czy trzydzieści lat.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc naprawdę bardzo się wspieramy, niezależnie od tego, e, która z nas przejdzie dalej, to, to zawsze będę, mm, będziemy się wspierać i trzymać za siebie kciuki.
Mhm. Czy ma pani za sobą pierwsze treningi?
Nie, jeszcze nie mieliśmy treningów, także na razie wszystko jest jeszcze przed nami.
Jeszcze. Czyli partnera jeszcze pani swojego tanecznego nie zna.
Niestety nie znam, nie.
A jakieś y, upodobania, jak pani oglądała te poprzednie edycje? Czy był ktoś, kto panią zauroczył, z kim pani by chciała?
Ja, ja w ogóle mam taką chyba zasadę, że ja się jakoś tak nie, nie przywiązuję do tego, że z tym byłoby lepiej, a z tamtym byłoby gorzej.
Mhm.
Wszyscy tancerze świetnie tańczą, tancerki są obłędne, już nie mówię o urodzie, więc i o, o, o figurach. Więc ja mam jakieś takie przekonanie, że skoro ktoś już jest w tym programie, znaczy tań-, tancerz czy tancerka, to oni wszyscy są po prostu wybitni.
Mhm.
I zresztą podczas pierwszych rozmów też, te, to akurat nie jest żadną tajemnicą, dobór, e, nas, nas, e, tych powiedzmy amatorów, gwiazd, gwiazd, e, wobec tancerzy w pierwszej kolejności jest zderzany według naszego wzrostu, a nie upodobań.
Gwiazd. A, tak. <laughs> Mhm. No tak.
Bo co z tego, że ja bym na przykład chciała, żeby Maserak ze mną zatańczył, skoro on jest, on jest za dużo, jest zbyt wysoki do, do, do moich metr sześćdziesiąt pięć.
Być może jest wyższy, on tak.
Więc wiedząc to, też nie, nie robiłam sobie żadnych nadziei. Po prostu uznałam, że przyjmuję, czy przyjmę ten wybór, który zostanie mi narzucony, wierząc, że po prostu stacja robi, wie co robi.
A obawiała się pani najbardziej tego, tej, tej, spa-, sama pani wspomniała o swojej kondycji, o wieku, ja bym w życiu nie, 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 nie powiedział o tym sam, bo mamy chociażby przykład Anity Sokolskiej, która rok temu wygrała ten Taniec z Gwiazdami, pokonując Roxy Węgiel, młode, m-, młodych artystów.
No właśnie.
Ale czy ten, ta, ta kwestia była, e, Takim powodem, że pani po- pomyślała sobie, kurczę, może nie, y, ta fizyczność, te tre- ciężkie treningi, czy jednak to było nakręcenie, że fajnie spróbować?
Właśnie wręcz przeciwnie, pomyślałam sobie, że jak nie teraz, to kiedy?
To kiedy? <laughs> Okej, po prostu.
<laughs> Że im dalej w las, to, to, to właśnie wtedy coraz, coraz gorzej będzie mi podjąć taką decyzję.
Mhm.
Więc, e, myślę, że t-, że tak, że wiek mój był, e, absolutnie argumentem, ale właśnie w, w takim rozumieniu, że no, to jest chyba już taki trochę ostatni dzwonek na tego typu wy-, działania, choćby właśnie ze względu na kondycję i na, i na s-, nie wiem, na, na zdrowie i tak dalej.
Mhm. Działania.
No wiadomo, no, też nie ma co szarżować. Jeśli człowiek nie uprawia sportów, a ja tych sportów nie uprawiam, no to też siłą rzeczy też moja wyporność kondycyjna jest, y, no, taka, jaka jest, więc nie będę szarżować i też nie, nie zrobię sobie krzywdy.
Mhm.
Więc bardzo się cieszę, mam nadzieję, że, że, że nie wypluję sobie tutaj płuc.
Jasne.
<laughs>
To, to na pewno docenią widzowie wtedy. Jest pani wokalistką również. Myślę, że pani fani doskonale o tym wiedzą. Niedawno była wydana e, płyta. E, czy jako wokalistka uważa pani, że to jest łatwiejsze zadanie trochę, poczucie rytmu, które macie, czy to może jakoś wpłynąć, pomóc pani być trochę wyżej? Ze względu na wa- chociażby to, że ma pani doświadczenie bardzo szerokie.
Znaczy jestem w ogóle muzykiem z wykształcenia, więc siłą rzeczy, siłą rzeczy, e, wiadomo, no, muzyka jest, e, ze mną od szóstego roku życia i tak mi się wydaje, że będąc muzykiem, e, poruszając się po muzyce klasycznej, rozrywkowej, wszelakiej, no jakby rozróżniam, czym jest walc od, nie wiem, od, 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 od czaczy.
No tak. Mhm. <chuckles> Czacze. <laughs>
I, i potrafię liczyć do trzech i do czterech i potrafię sobie z tym poradzić i gdzieś, e, to, to wyczucie rytmu, groove'u, feelingu, no i mam, mam we krwi, więc myślę, że to jest jakaś pomoc. Niemniej ja nie znam żadnych kroków, ja nie wiem, jak się tańczy czacze, czy jive'a, czy, czy, czy no walc na trzy, no to wiadomo, mogę się domyślać.
<chuckles>
Natomiast, e, tak sobie myślę, że, e, muzykalność jako taka może nie tyle mi pomagać, żeby rozróżnić, co jest na trzy, a co cztery, tylko muzykalność, myślę, wynika również, jakby przenika się z, z taką umiejętnością, czy mój zawód jako aktorki przenika, może się przenikać, y, z chęcią powiedzenia, jakiejś wypowiedzenia z jakichś emocji poprzez ciało, ponieważ będąc aktorką, no oczywiście no, muszę czasem płakać, muszę czasem kogoś skrzyczeć, mogę, y, nie wiem, wzbudzać jakieś emocje, a tu dojdzie taniec jako dodatkowa forma wyrażania emocji i szczerze mówiąc, tu jakby doszukuję się pewnej przyjemności poszukiwania w sobie tych nowych przestrzeni, które mogą sprawić, że do mojego warsztatu aktorskiego, czy też tego estradowego dołożę jeszcze ewentualnie jakiś ruch.
Mhm. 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 Tak. Wciela się bardzo różne role, tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Moich, e, fanów, em, koncertowych, e, od razu uspokajam, nie, na koncertach nie będę tańczyć. Nie, proszę się zupełnie tego nie, e, nie spodziewać, ale Świadomość swojego ciała jest niezwykle ważnym elementem w zawodzie, który uprawiam. I tak sobie myślę, że, że ten taniec na pewno mm, pootwiera mi parę okienek i na to się też bardzo cieszę.
Tak. A wymarzony utwór, do którego chciałaby pani zatańczyć? Czy myślała sobie pani tak trochę w wyobrażeniach, że jest freestyle, finał, jakaś piosenka, do której chciałaby pani zatańczyć?
Wie pan co, ja mam cały czas przed oczami e, musical, filmowy musical Moulin Rouge, gdzie jest taka scena tanga.
Tak.
To jest połączenie dwóch jakby piosenek nakładających się, Stinga i Eltona Johna. I to jest tango i ta piosenka w tym połączeniu, już pomi-, pomi-, pomijam fakt, właściwie nie mogę tego pominąć, bo to mnie w-, jako muzyka też w pierwszym, e, rzucie uderzyło niebywale.
Mhm.
E, jest genialnie, g-, to połączenie jest genialne w sensie muzycznym, aranżacyjnym. I ten taniec tej pary po prostu zwala z nóg.
Jest. Tak.
I jeśli chciałabym na przykład zatańczyć coś, to chciałabym zała-, zatańczyć takie tango.
To to. <chuckles> Tango. Wszyscy mówią o tym tango, że ma coś w sobie magicznego.
Tak, tak.
Trochę zmieniając inny temat z innej beczki, e, ale też powiązany z tańcem, ale i aktorstwem. Druga edycja była wygrana przez Małgosię Foremniak. Nie była wygrana, przepraszam, drugie miejsce zajęła Małgosia Foremniak, s-, y, która wówczas była gwiazdą serialu Na dobre i na złe i nie jest tajemnicą, że widzowie pokochali panią w roli Edyty.
Tak, tak.
Ja przynajmniej, y, już wiedziałem wtedy, kurczę, bardzo oglądałem serial, więc, więc znałem was wszystkich. E, e, ma pani takie porównanie, że moja koleżanka była z planu, zajęła drugie miejsce, że też, czy to jest jakaś presja, y, z tym związana, czy kompletnie?
Żadnej presji. Wie pan, ja nie jestem tancerką i nigdy nią nie będę.
Mhm.
I też dlatego wzięłam udział w tym, e, programie, czy biorę udział w tym programie, e, Taniec z Gwiazdami, że to nie jest moja profesja.
Mhm.
Ja po prostu chcę przekroczyć, e, swoje granice i chcę się czegoś nauczyć. Nie oczekuję, oczywiście chciałabym wygrać, to jest oczywiste, jak każdy, ale też nie będę miała żalu ani do siebie, ani do nikogo, czy ni-, ni-, jakiegoś zbiegu okoliczności, że nie wiem, odpadnę w którymś z odcinków, bo taniec nie jest treścią mojego życia, nie jest chlebem mojego życia, więc naprawdę traktuję to jako piękną przygodę i, i coś, co sp-, bierze, sprawi mi bardzo dużo radości i mnie u-, zwyczajnie uszczęśliwi.
Jak każdy. Mhm. Mhm.
Więc nie mają w ogóle sensu.
Czyli wszelkie porównania i takie poró-, y,
No, Anita Sokołowska, która wygrała ostatnią edycję, też jest moją, e, wspaniałą koleżanką i trzymałam za nią kciuki, ale to w żaden sposób nie determinuje mnie, żebym, żebym jej dorównywała i żebym, e, też wygrała tak jak ona.
tak.
Nie, jeśli mam wygrać, to wy-, chcę wygrać jak Olga Bończyk, a nie jak ktoś.
Tak. A czy w środowisku takim aktorskim wy sobie tak, y, dzwonicie, t-, plotkujecie trochę, kurczę, w-, weź udział, fajny program, albo wymieniacie się doświadczeniami, bo tak jak pani wspomniała, nie, widzowie mogą nie wiedzieć, że wy się kolegujecie, przyjaźnicie, czasami może t-, po prostu spotykacie się na, na wszelkich premierach.
Mhm.
Czy plotkujecie o tych programach, że warto?
Pewnie, że tak, no bo wiele moich koleżanek wzięło udział, czy to w Twoja twarz brzmi znajomo, czy też w Tańcu z Gwiazdami i często się na bieżąco dzielą jakimiś swoimi wrażeniami z tego, co jest na planie i tak dalej.
<chuckles> Tak, chociażby.
I oczywiście zawsze trzymamy kciuki i sami się dopytujemy, a jak jest, a jak za kulisami, a jak w garderobie, a jak tu, a jak tam.
Tak.
Więc oczywiście mm, wiem, że to jest ogromnie ciężka praca i najczęściej się mówi o ogromnym wysiłku fizycznym i też, y, który pochłania ogromnie dużo czasu.
Wysiłku fizycznym, tak, tak. Czasu, tak.
Więc to na pewno. Ale z drugiej strony zawsze ostatnia taka kropka nad i jest taka, kurde, ale warto.
No tak.
Więc e, no właśnie chyba z tego powodu też jestem tutaj i, i chcę też poczuć te, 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 te chwile szczęścia, że, że, że jest warto, że było warto.
No to ja w takim razie życzę wszystkiego dobrego, życzę powodzenia, sukcesów, wysokich not od Iwony Pavlović. Nie wiem, czy one są ważne, ale chyba yy, <laughs> czy trochę się pani obawia Iwony?
Tak, myślę, że z- ja rozmawiałam nawet z Iwonką i o, Iwonka mówi, tylko proszę cię, proszę, nie gniewaj się na mnie, jak będę cię ostro oceniać.
<laughs>
Ja mówię, Iwona, przecież ja nie jestem tancerką, ja tutaj nie, war- nie walczę o, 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 o przetrwanie i, i, i swój chleb codzienny.
Tak.
Ja to traktuję jak zabawę. Ja mówię, ty rób swoją robotę, ja będę robiła swoją. Ja też, tak, ja też mam świadomość tego, czym taki program e, się rządzi.
Przyjmę te jedynki na klatę, ale nie, w razie co. <laughs>
To jest show i to jest rozrywka i ona ma bawić i, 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 i sprawiać, że, że widzowie przed y, telewizorami muszą czuć trochę nutkę takiej e, oddechu, ale też nutkę jakiejś takiej, takiego poczucia, że, że coś się dzieje.
Rozrywka, tak. Oddechu. I, i,
Więc ja rozumiem, że pewne rzeczy są tutaj nakręcane i, i to nie jest żadną tajemnicą.
tak, oczywiście.
Więc naprawdę ja już wyrosłam z tego, żeby brać rzeczy osobiście i, i brać to bardzo do siebie. A zwłaszcza, że nie jestem tancerką, to uwagi, że źle postawiłam paluszek albo piętkę nie w tym miejscu, naprawdę nie rozwalą mi życia i nie sprawią, że wpadnę w depresję.
Że <laughs>
Naprawdę nie.
I to jest bardzo ważna puenta. Życzę powodzenia i samych dziesiątek w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.